Ważne jest, żeby określić te emocje, które nas trzymają przy tym przekonaniu, że dlaczego ja chcę w to wierzyć. Czyli przykładowo, jeżeli wierzę w to, że jestem bezwartościowa, to może nie wymagam aż tyle od siebie. Albo pozwalam sobie na lenistwo, no bo skoro jestem bezwartościowa, to nie muszę nic robić, nie muszę nic dawać światu, no bo i tak nie mam wartości. Więc to są takie wymówki, które na poziomie emocjonalnym nas trzymają przy tym przekonaniu. Więc chodzi o to, żeby odnaleźć te emocje, określić je, które właśnie dają nam te korzyści trzymania się przy tym danym wierzeniu. I jak już mamy to i wiemy, dlaczego się tego trzymamy, możemy sobie pomyśleć o innych sposobach spełniania tych potrzeb, które dają nam te przekonania, ale też stworzyć sobie nowe przekonania, w które chcemy wierzyć i poprzeć to dowodami. Czyli tutaj na przykład, dlaczego jestem wartościowa? No dlatego, że robię podcast co tydzień i daję wartość światu. Więc tutaj szukamy dowodów na to nasze nowe przekonanie, żeby je poprzeć i żeby zobaczyć, jak to przekonanie jest dla nas prawdą.